Cześć, witajcie w nowym vlogu. Taki będzie vlog samochodowy, jadę załatwić sprawy do Wałbrzycha. Mam jakieś tam 2,5 godzinki drogi. Coś tam po drodze może zobaczymy, porozmawiamy. Dobra, na razie. Tak, przerwa na tankowanie i kawkę. Jest 6:06 i jedziemy dalej. Trochę mroźno, <laughs> ale nie jest źle. Zapowiadali minus 10, a jest minus 4. Zjeżdżamy na Kostomłoty. Za nami już wschód słońca. Mam taki pomysł, czy mamy z Anią taki pomysł na wycieczkę gdzieś w marcu. Tam wujek z rodziny ma mieszkanie na Majorce i chcemy takim kampervanem, multivanem starszym, którym tam trochę jeździliśmy na początku roku, pojechać sobie tam. Po drodze sobie gdzieś spać na jakichś kampingach, trochę na dziko. No i nagrać z tego fajny materiał. Dajcie znać, czy takie coś by Was interesowało, czy to będzie ciekawe. Na pewno gdzieś na miesiąc minimum, nie? Może gdzieś tam śladami tego Kiki Świat. Coś w tym stylu, nie? Na jakieś i na kampingi i na dziko. O, taki wschód słońca nas przywitał. Warto rano wstać. <laughs> A tutaj już takie widoki góry. <laughs> Trzeba wziąć narty i trochę pojeździć, ale w tym tygodniu brak czasu. No, takie widoki na tunel mały.
A propos tego wyjazdu tam do Hiszpanii, to po drodze chcemy spać na tych kampingach gdzieś na dziko, a później spróbować, nie wiem, 2 tygodnie, jak mieszka się po prostu tam na Majorce, w tym mieszkaniu. Tam mieszkanie, które jest do wynajęcia, jest z samochodem, płaci się tylko za ubezpieczenie tego samochodu, tam na tydzień jakąś kwotę. No, jest umeblowane blisko do oceanu, więc myślę, że to fajna opcja. Podlinkuję Wam też. Podlinkuję Wam link, wstawię Wam link do tego mieszkania. Jest tam rower, balkonik, widok na ocean, basenik jest na tym osiedlu. Więc myślę, że to fajna opcja i nie jest drogie, bo bodajże około 50 do 70 euro na dobę i tam chyba na koniec jakieś sprzątanie jest dodatkowo płatne, ale to będzie wszystko w linku. Dajcie znać, czy coś takiego też będzie interesujące i czy nakręcić o tym materiał.
Światowych, bo to będzie dla nich całkiem przyjemny wybór.
No, ja już wracam. Widoki dalej fajne. Tutaj temperatura -2. Ciekawe, jak będzie u nas. Czy coś się zmieniło. Od jutra ma być już chyba cieplej. Teraz na razie nie będziemy w tym tygodniu nigdzie chyba podróżować. Może w przyszłym tygodniu lub jeszcze za tydzień, ale będziemy nagrywać takie vlogi codzienne, jeśli coś się będzie działo. Też tam ten projekt mam w głowie tej hopki, <laughs> więc jak dosypię tylko śniegu, to na pewno zacznę go realizować. Czy tam nie pójść, jak stopnieje i tam jest ogólnie piach, więc mógłbym sobie już coś tam usypać, to później jakby dopadało śniegu, to byłoby mniej pracy. Na razie oglądam jakieś filmy, jak to zrobić. Jak tylko się wybiorę, to na pewno coś nagramy.
A myślę też nad tym, bo wczoraj oglądałem live'a od Szafy i chyba wprowadzę sobie na jakieś, nie wiem, 2 miesiące jego FFD, czyli taki fast food diet. Tak, że ja trochę tam przychodzę na siłownię i jeżdżę na rowerku, więc pewnie go jakoś tam delikatnie zmodyfikuję, no ale głównie chodzi o to, żeby jeść jeden posiłek, tak? Może nie będzie to taki typowo codziennie fast food, coś trochę zdrowszego. No ale chciałbym zobaczyć przy tym jednym posiłku przez 2 miesiące, czy waga zleci i jak zleci, nie? Więc z tego myślę, że będą shorty, tak jak robi Szafa. I albo zrobimy coś takiego, jak jest popularne gdzieś tam na TikToku, że dopóki szafa nie przyjedzie, <laughs> to nie przestajemy. <laughs> Zobaczymy, może coś wymyślimy. No więc to też będzie może teraz taki pomysł na te odcinki, aż do wyjazdu. Nie wiem, jak to się sprawdzi właśnie na wyjazdach, na pewno no nie będę jadł śniadania gdzieś tam w hotelu czy w pensjonacie. I czy będę miał siłę na nartach, więc, ale to zobaczymy, nie? Wszystko.
Wtedy nie będę musiał
No, już powoli dojeżdżamy. Już powoli dojeżdżamy. Tak jak mówiłem wcześniej, dzisiaj zaczynamy FFD od Szafy i dziś zaczniemy od kebaba u Pajdy. Będą z tego też jakieś shorty, może TikToki. Sprawdzimy to sobie przez miesiąc, dwa, zobaczymy jak efekty. Więc zapraszam na pierwszego shorta dzisiaj. No, ja już dojechałem z powrotem, u nas zrobiła się super pogoda. Może dzisiaj wybierzemy się gdzieś na basen, ale najpierw trzeba popracować trochę i pozałatwiać sprawy, które nas ciążą. <laughs> No, ale pogoda piękna. Spacerek na pewno zaliczę. No i tak jak mówiłem, zaczynamy FFD, <laughs> tak jak Szafa, Fast Food Diet. Dzisiaj kebab u Pajdy, duży, z frytkami. Zobaczymy, jak będzie smakować. Cześć, witam w kolejnym dniu. Jest 5:50, jedziemy właśnie, czy jadę właśnie na siłownię. Dosypało bardzo dużo śniegu, no ale dzisiaj ma być odwilż, więc pewnie w ciągu 2 dni to wszystko zniknie. Dzisiaj kontynuujemy tą fast food diet. Będziemy myśleć, co sobie zamówić dzisiaj na obiadek, albo coś ugotuję. No i na pewno zdamy z tego relację.
A jeszcze miałem dograć co do kebaba tego u Pajdy. To był kebab duży, z frytkami w środku, mięso mieszane. I no nie był zły, był taki średni, jak na to, co jadłem wcześniej. Na początku były, myślę, że z 200 gram większe. Teraz troszkę mniejszy, ale smakowo był ok, nie? A i dzisiaj, jak dobrze pójdzie, około 16 wybierzemy się na taki najbliższy stok, który tu mamy w okolicy, na Koprivne do Czech. Znajomy stworzył taką grupę na WhatsAppie pasjonatów, <laughs> którzy lubią jeździć na nartach, no i jest już sporo osób, więc chyba tam do kogoś się dołączę albo pojadę samochodem, więc będzie krótka relacja z wieczornej jazdy na Koprivnie. Zapraszam, pewnie pojawi się to jutro na kanale. Tam nie jest duża górka, ale wieczorem w tygodniu myślę, że można się spokojnie wyjeździć.